Dzień dobry. Witam w kolejnym filmie z królików. Jest, e, który dzisiaj jest? Chwila. osiemnasty. osiemnastego września. Hmm. Co tu masz takie jakieś? No. I trzeba zaktualizować informacje, wiadomo. Zacznijmy może od tej tutaj, jak już przy niej jesteśmy. Łatka odchowała swoje y, osiem młodych i teraz już siedzi sama, także ma spokój. Hmm, ale słucha, co mówię. No masz spokój, no. Idź tam do środka, bo zamykam. No a tutaj bez zmian samiec siedzi. Akurat wypoczywa. No. Pogoda jest jaka jest. osiemnaście stopni, ale to takie osiem, szesnaście. No. osiemnastego września, szesnaście stopni. No ale to odczuwalna myślę, że jest trochę mniejsza, bo jest wiatr. A tutaj co? U białej na razie nic się nie dzieje, chociaż jest zakocona. Ale jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jeszcze, no powiedzmy dwa tygodnie. Trzy, dwa, trzy tygodnie. A tutaj mamy, nie, dwa tygodnie. No mniejsza o to. Jak będę, to oczywiście pokażę. A tutaj dwie samiczki rude. Od tej samicy, której już nie ma niestety. Zdechła tam jeszcze jakby wakacje. No, no dwie samiczki zostały, no i ich ojciec, czyli Karmelek. Co u ciebie? O, taki ładny. W tym roku masz dwa lata. Stary jesteś. Tutaj nic nie ma. O. <laughs> Ale chyba się nie wyspał. Co tak patrzysz? Taki. O, liniejesz.
Ty byś musiał futro już, no właśnie, zimowe zakładać powoli. Tak może jest. No tutaj bez zmian. Noga co prawda niesprawna, ale jak widać samiczka nie oduczyła się. Przychodzi wciąż do głaskania. Bardzo przyjemna jest. I dalej nie będzie kazała zamknąć klatki, nie? No. No, ty byś chciała być głaskana całe życie. Taka jesteś fajna, no. No i niestety. No tej nogi już się nie odratuje, no. Ale tak poza tym to jest... Można z nią zrobić co się chce, ona nie ugryzie nic. Nawet się nie ruszy. Proszę bardzo. W nosek ją pykam, a ona nic. A na przykład weźmy... No. Tak patrzę, żeby nie leżały, tylko... O. Proszę, jak tutaj w nosek pukniemy. A, coś je. No o, chodź, chodź, chodź. O, pykniemy w nosek. O. Ona reaguje. O. Cofa się tak. A coś je, no to tak jeszcze nie widać, ale czasem to naprawdę widać. No ale tamto to nie. Chociaż teraz się rusza, jak mnie nie ma. A jak ją zacznę głaskać, to... O. I tak będzie czekać. No to czekaj sobie, czekaj. No w sumie. No i tutaj mamy młode. Ojej. O. Oddzielone na pchucie. Tutaj mamy samiczki. Sześć samic i dwa samce. Oba nam się pokazały. Cześć i cześć. No, takie jesteście fajne. Jeszcze malutkie. Jeszcze malutkie jesteście. No. O, widać jak... O, a to co? O, no tak. Wzdryga się raz po raz. I tak sobie tutaj siedzą dwa. Macie tyle miejsca, że nie możecie narzekać. No wy macie gorzej. Znaczy miejsca tyle samo, ale... O! Ta. Widzicie co robi? Ta brązowa tam. Tam na samym końcu, o. To jest diabeł. No jak matka czasem. Ale ta to cały czas. Kiedyś rękę wsadziłem, to mi udrapła. Skacze na wszystkie, warczy. Będziesz pierwsza do odstrzału. Wie co o tym. No i tak patrzy. No patrzy, zobaczcie jak patrzy. No, jak diabeł, kurczę. O.
To nie jest króliczy wzrok, no. <laughs> Znaczy takiego grzecznego jak tu. No, no wy jesteście fajne, no. Na razie to nie ma co na was mówić. A tamta już, już może z dwa tygodnie taka jest. Pewno już taka będzie. Jak podrośnie, to będzie skrócona. Bo jej się należy to. Dobra, zamykamy. Uwaga. Żebyś nogi kolejnej nie straciła, łapy. No, rasowe tutaj sobie siedzą. No co tu się dzieje u was? Dalej się nie dadzą pogłaskać, chociaż Maniek mi mówił, że żeby może grzbiet. O. No może coś w tym jest, ale jak za głowę, to uciekają. Dziwne króliki. Niby rasowe, a głupie. No tutaj to <laughs> ciężko nawet w nos pyknąć, bo już ucieka. No. Hmm, hmm. Dwie samice. Tak jak tutaj. Tylko te są nierasowe. I ładniejsze. Rude. Ale... Ojej. Proszę. Ładne. No tak na filmie nie widać, ale piękny kolor. Mhm. O. Dobra. No to tyle, no. Następny film jak będę młody, a jak nie będzie, to nie wiem, zobaczymy. Obyś miała. Słuchaj, bo ostatnio jesteś. No ta odpoczywa, bo miała te. No ta miała mieć, no ale w ten sam dzień se nogę złamała. Znaczy nie, staw, staw powiedzmy uszkodziła. O tak powiedzmy. A ty co? Siatkę chcesz jeść? Aż kiedyś tak było. Mhm. Kiedyś jej się uda na pewno. Kiedyś, o tu, można to poznać. Tu siedziały jakieś, chyba ten, z tymi swoimi jeszcze tam pobratymcami tutaj siedzieli, jak jeszcze były małe te króliki. Z domu przyniesione tutaj, bo one w domu były wychowane. Tu mi się zdaje, że jak to było? Tu był plastik. Tak jak tutaj. I one to przegryzły ten plastik od tamtej strony. I pudełko odpadło. Później był sznurek, też przegryzły. I w końcu się skończyło na takim metalowym, dlatego już nie przegryzły. Tutaj też jest takie. Reszta to są plastikowe te trytytki. No. To takie jeszcze na koniec. Dobra.
No więc tylko ona została. Jak ona nie będzie miała, no to na razie żadna. Niestety. Nie będzie jesiennych króliczków. Znaczy może będą, ale to w listopadzie, jak już. No zobaczymy. Jak ta będzie miała, to może w listopadzie nie trzeba będzie. No teraz mamy te. One będą w październiku na mięso. No zobaczymy. Tego planowania, tego, tam wszystkiego jest tyle. Dobra. Gasimy. Cześć.